Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym podcaście na Obudźcie się. Do dzisiejszego podcastu natchnął mnie niewolnik wierny i roztropny. dwudziestego trzeciego czerwca w tekście dziennym opublikowano takie rzeczy, obok których nie potrafię przejść obojętnie. W tym podcaście nie tylko skonfrontuję z Biblią to, co powiedział niewolnik, nie tylko udzielę swojego komentarza, ale do głosu powołamy też nieżyjącego już Raymonda Franza. Dla tych, co nie wiedzą, to były członek ciała kierowniczego, który po wybudzeniu się i odejściu z tej kliki opublikował dwie książki: Kryzys sumienia i Droga do chrześcijańskiej wolności, a cytat, jaki wykorzystam, będzie właśnie z Drogi do chrześcijańskiej wolności. Zacznijmy od tekstu dziennego. Przekazywali postanowienia apostołom. Na tej podstawie stworzono poniższy tekst. Uwaga. Jehowa zawsze robi to, co słuszne. Jednak wyzwaniem może być dla nas ufanie Jego ziemskim przedstawicielom. Hmm. Moglibyśmy się zastanawiać, czy ci, którym powierzył pewną miarę władzy w swojej organizacji, rzeczywiście poddają się Jego kierownictwu, czy raczej działają na własną rękę. I teraz uwaga, zdanie. Ale prawda jest taka. Nie można twierdzić, że ufa się Jehowie, jeśli nie ufa się Jego ziemskim przedstawicielom, ludziom, których On obdarzył zaufaniem. A na jakiej podstawie twierdzicie, że On obdarzył was zaufaniem? To jest pyszne. Apostoł Paweł w liście do Koryntian pisał, że to, że on o sobie myśli, że jest prawy, to jeszcze nie świadczy, że jest prawy, a tym, który go oceni, osądzi, jest Pan. A wy mówicie, że obdarzył was zaufaniem i że mamy was słuchać. Okej. Dzisiaj Jehowa kieruje ziemską częścią swojej organizacji za pośrednictwem niewolnika wiernego i roztropnego. Gdzie to jest napisane? dwudziesty czwarty rozdział niby, czterdziesty piąty wiersz. No dobra, sprawdźmy. Jest to przypowieść. Kto rzeczywiście jest niewolnikiem wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad sługami w swoim domu, żeby im dawał pokarm we właściwym czasie? I co, i to jest potwierdzenie? Ten pokarm we właściwym czasie zawsze był pokarmem we właściwym czasie w waszym wykonaniu? Za chwilę to skonfrontujemy. Niewolnik ten, podobnie jak ciało kierownicze w pierwszym wieku, w pierwszym wieku nie było ciała kierowniczego, przewodził ludowi Bożemu na całej ziemi i udziela wskazówek starszym zboru. Z kolei starsi dbają o to, żeby zbory trzymały się tych wskazówek. Gdy jesteśmy posłuszni temu, co nam przekazują niewolnik i starsi, dajemy dowód zaufania do sposobu działania Jehowy. Hmm.
Wszystko w porządku w momencie, kiedy te wskazówki pochodzą z Biblii, z mojej perspektywy. I tutaj nie mam na myśli tylko tej wąskiej grupy ciała kierowniczego, ale kogokolwiek, kto do mnie przyjdzie i chce mi udzielić rady, jeśli jest ona oparta na Słowie Bożym, nie wyrwana z kontekstu i ktoś widzi u mnie jakieś braki albo stara mi się w czymś pomóc, no to jako człowiek pokorny, skromny, jako chrześcijanin po prostu, raczej z pokornym i skromnym nastawieniem do siebie, przyjmę taką radę. Jeśli ktoś na przykład nawet by sam nie świecił przykładem, to też bym go wysłuchał, jeśli ta rada byłaby trafiona, bo taki jestem. Ale w momencie, gdy ktoś wiąże mi ciężary dodatkowe, wrzuca jakieś brzemiona na barki i mówi mi, że mam tego przestrzegać i to robić, bo on tak mówi, bo jest przedstawicielem Jehowy, no to ja się pytam, gdzie to jest napisane. I wiecie, podczas jednej z rozmów z takim starszym zarzucił mi on, że yy, gadam jak odstępcy. Jak zapytałem, co miał na myśli, to powiedział, że no właśnie oni na każde, obojętnie co się nie powie, to oni się pytają, gdzie to jest napisane. Mi szczęka opadła i się roześmiałem w sumie wtedy. Ja mówię, no ale czy nie o to chodzi, żeby się upewniać, co jest napisane? Czy dana rada pochodzi, jest yy, udzielona na podstawie Słowa Bożego, czy to jest jakieś widzimisię? Bardzo dobrze się pyta, gdzie to jest napisane. Berejczycy też niejako pisali, gdzie to jest napisane, sprawdzali pisma, czy tak się sprawy mają. Apostoł Jan w pierwszym, w pierwszym liście, czwartym rozdziale mówił, żeby się upewniać, czy nawet te natchnione wypowiedzi rzeczywiście są natchnione. Nawet takie sprawy badać. To jest niebezpieczeństwo, jeśli źle to rozeznamy, bo możemy znowu niejako wpaść w niewolę ludzi i pod ludzkie jarzmo. Więc jeśli ktoś mi mówi, że czemu cię nie ma na zbiórkach, masz być na zbiórkach, to ja mam prawo zapytać, gdzie to jest napisane. Jeśli ktoś mi mówi, czemu cię nie było na sprzątaniu sali, albo jakieś inne takie rzeczy, no to ja też mam prawo zapytać, gdzie to jest napisane, że muszę to robić. Tu nie chodzi o to, żeby nic z siebie nie dawać, jeśli ktoś ma taką potrzebę, ale przymuszanie kogoś do tego lub yy, przylepianie mu łatki odstępcy, dawanie jakiejś etykiety, że jest mało gorliwy taki czy siaki na podstawie ludzkich mierników, jest złe. Po prostu złe. Pan Jezus, jak rozmawiał z faryzeuszami, bodajże Ewangelia Marka, siódmy rozdział od szóstego wersetu, zacytował Izajasza, który mówił do Żydów, że, sparafrazuję, wprawdzie wargami oddają mi cześć, ale ich serca są ode mnie bardzo oddalone, gdyż jako nauk uczą nakazów ludzkich, nie bożych. A w organizacji jest bardzo właśnie wiele rzeczy, które trzeba robić, dlatego że no tak się przyjęło.
Co nie ma potwierdzenia w piśmie w żaden sposób. Gdy jesteśmy posłuszni temu, co nam przekazuje niewolnik i starsi, dajemy dowód zaufania do sposobu działania Jehowy. No właśnie. Jak ten Bóg działa? Choćby biorąc pod uwagę migające światła. Raz coś jest prawdą, za kilka lat już jest kłamstwem, bo jest nowa prawda. Bóg tak nie działa. Więc za każdym razem, kiedy mówicie, że jest nowe światło, ale nie na zasadzie, że coś jest, przepraszam, doprecyzowane, tylko całkowicie zmienione i wycieracie sobie gębę Bogiem, to grzeszycie przeciwko Niemu. Bo Bóg tak nie działa. U Niego nie ma zmienności i obracania się cienia, jak donosi Nowy Testament. Więc mówienie, że to Bóg tak kazał, jest zuchwalstwem. Na przykład niewolnik i starsi przekazywali w zborach, żeby się podczas popularnej grypy, wiecie co robić, ukłuć. Ci, którzy tego nie robili, byli wytykani palcem jako ludzie, którym brakuje zaufania. Rzeczywiście Jehowa to kazał? Naprawdę? A jeśli chodzi o noszenie maseczek w lipcu, jak już nigdzie nie było obostrzeń żadnych, było trzydzieści stopni, dochodziło, przynajmniej znam jeden przypadek, gdzie starsza pani podczas zebrania zemdlała. To też było postanowienie Jehowy? Sprawdzał jej lojalność względem siebie? Żeby wbrew logice, zdrowemu rozsądkowi i wszystkiemu tak naprawdę siedzieć w tej maseczce na zebraniu i się dusić? No nie wydaje mi się. A jeśli chodzi o wasze argumenty dotyczące tego, żeby nie rozmawiać i ucinać rozmowy, które powodują jakieś rozchwianie lub jakieś wątpliwości, to też są wasze rady? Według Biblii, jak mówił Hiob, czy w księdze Hioba jest napisane, przepraszam, czy ucho nie bada słów, tak samo jak język nie bada smaku? Ktoś, kto naprawdę nie boi się dyskusji, a wy dajecie nakaz, że nie wolno rozmawiać z kimś, kto się z wami nie zgadza. Przykleić takiemu łatkę odstępcy i nie rozmawiać. Więc pytanie, czyja to rada? Czyja to rada? Od Boga, którego prawda jest niezmienna? Prawda nie boi się dyskusji. Co to za prawda? Nie dokończę tego zdania. No i to zdanie tutaj na początku, które było. Ale prawda jest taka, nie można twierdzić, że ufa się Jehowie, jeśli nie ufa się jego ziemskim przedstawicielom, ludziom, których on obdarzył zaufaniem. Wy tego zaufania nadszarpnęliście dziesiąt razy. Kiedy było światło dotyczące transplantacji, że przyjęcie przeszczepu wątroby jest równoznaczne Z kanibalizmem. To było postanowienie Boga czy wasze? To była jakaś próba lojalności? Gdzie to jest napisane? Wasze podejście co do transfuzji, do pornei w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych to było Boże postanowienie? Ja powinienem ufać wtedy tym ludziom, którzy siedzieli, nudziło im się i wymyślali takie pierdoły? Gdzie to jest napisane? Dowodem na to, że ludzie, którzy was nie słuchali, mieli rację, jest to, co się później stało. Wycofaliście się z tego. Więc o jakim wy zaufaniu do siebie mówicie? Gdybyście czytali Biblię i wasze wskazówki byłyby oparte tylko na Słowie Bożym, no to nie mielibyście problemu z posłuszeństwem w zborze. I dlatego ten tekst dzienny też się pojawił. Dlaczego? Dlatego, że niewolnik traci autorytet. Ludzie w bardzo dużej ilości nie zgadzają się z niewolnikiem. Mam tu na myśli świadków Jehowy. Jak sobie pomyślę, jak to wyglądało dziesięć lat temu, a jak wygląda dzisiaj, to jest niebo a ziemia. Już nie mówię tylko o tych, którzy się oficjalnie odłączyli, zostali wykluczeni, zostali nazwani odstępcami, ale również tak zwanych pimo w zborach, czyli tacy, takich, którzy są fizycznie w organizacji, ale mentalnie już poza, którzy dla świętego spokoju tylko piszą, że są czynni na przykład w sprawozdaniu, żeby mieć święty spokój i ze starszymi nie rozmawiać. Z czego myślicie to wynika? Z tego, że ktoś osłabł w wierze? Jak ktoś, kto wierzy w Boga, mógłby nagle powiedzieć, że już nie chce mu się więcej pracować? Przecież to robi dla niego. Jak go kocha, no to mu się chce. To co wy twierdzicie, że wszyscy, którzy zdają informację o tym, że głosili piętnaście minut, godzinkę, którzy pojawiają się na zebraniu raz w tygodniu, raz w miesiącu lub dwa, którzy sporadycznie wyruszą do służby, to wy twierdzicie, że ci wszyscy ludzie są słabi duchowo? I mają słabą wiarę? Naprawdę dla mnie to jest abstrakcja, bo ludzie, którzy naprawdę wierzą, to naprawdę się poświęcają jakiejś sprawie. Dlatego w tym wypadku wiele osób letnich, jeśli oczywiście nie bierzemy pod uwagę tutaj złego stanu zdrowia, jakiegoś mega napiętego grafiku, no to daje z siebie więcej, daje z siebie sporo i ma z tego radość przede wszystkim. A ja jak patrzę na miny ludzi na zbiórkach lub pamiętam generalnie na zmęczonych pionierów, to ja tej radości zbyt wiele nie widziałem. A wynika to z tego, że nie jest to coś, czemu Bóg błogosławi w moim przekonaniu. Bo to jest taka trochę dobrowolna forma oddawania czci. Zbióreczka, przygotowanie do zebrania, czy coś tam. To nie są Boże wymagania.
I teraz to, co jest najbardziej frustrujące dla mnie, to to, że jeśli ktoś bada Biblię, jak ja na przykład, przepraszam, że mówię o sobie, ale swój przykład znam najlepiej, tak więc mam swobodę mowy w tym temacie. Jeśli ktoś przychodzi i tak jak ten podły odstępca w gronie starszych zapyta, ale gdzie to jest napisane, no to właśnie taką łatkę otrzymuje. Że się czepia, wnika w szczegóły, yy, brakuje mu zaufania i często ktoś taki jest odstawiany na po prostu dalszy tor. Czy to jest po Bożemu? Czy tego byśmy oczekiwali od tak zwanego niewolnika wiernego i roztropnego? Ja wam teraz na koniec przeczytam, co na ten temat napisał Raymond Franz w tym temacie. Ja się po prostu pod tym podpisuję, bo nie mam nic do dodania. Posłuchajcie. Pewną analogię można znaleźć w przykładzie o niewolniku wysłanym przez króla w celu przekazania jego obwieszczenia. W przekonaniu o swojej wyjątkowości i cechując się brakiem pokory, posłaniec ów może dodać coś do obwieszczenia lub je skorygować, domagając się od słuchających, by wszystko, co on przedstawia, było przyjęte w dobrej wierze jako rozkaz króla. Gdy ludzie pytają go o jakiś szczegół, czuje się urażony i zastraszając ich swoim królewskim poparciem na zajmowanym stanowisku, odpiera tym samym wszelkie wątpliwości odnośnie prawdziwości swoich wypowiedzi. W przeciwieństwie do tego, rzeczywiście pokorny posłaniec skrupulatnie będzie unikał jakichkolwiek zmian w wypowiedziach pochodzących bezpośrednio od króla. Rozumiecie tutaj? No jako dobrą nowinę dzisiaj się nie głosi tego, co było dobrą nowiną w pierwszym wieku, przynajmniej u świadków Jehowy. Nie urazi go pytanie o dowody w pełni potwierdzających to, co głosi. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty, przeszczepy, transfuzja, tysiąc dziewięćset czternasty rok, tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty rok. Lista jest bardzo długa. Ani nie będzie poddawał krytyce tego, kto zechce sprawdzić, czy jego oznajmienie zostało przekazane należycie oraz czy jest wolne od ubarwień i zmian. Zamiast potępiania takiego dociekania jako skandaliczny brak szacunku wobec siebie samego, zwykłego niewolnika, godzi się na nie, a nawet jest zadowolony z dociekliwości pytającego oraz jego głębokiego szacunku dla woli jego pana, monarchy. Czy taką postawę reprezentuje dzisiaj niewolnik tak zwany wierny i roztropny? Czy można powiedzieć, że jest wierny, roztropny, pokorny? Kochani świadkowie, sami musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie.
Dziękuję za wysłuchanie, patronom za wsparcie, wszystkim, którzy przyczyniają się do rozszerzania zasięgu kanału, bardzo dziękuję. Możecie to robić poprzez kciuk w górę, komentarz, subskrypcję. A jeśli ktoś ma życzenie zostać patronem, tak jak ci, którzy aktualnie się wyświetlają, to może to zrobić. A jak to zrobić? Link w opisie do filmu. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, cześć.